Cześć, tutaj Krzysiek. Gramy znowu w Gorączkę Złota. Tym razem taka zmiana, że gram na konsoli PlayStation 4. Kupiłem sobie kartę do przechwytywania nagrań, ponieważ to jest bardzo fajna gra, a na komputerze cały czas były jakieś kłopoty techniczne. Gra wydaje się, że nie ma aż takich wymagań, natomiast optymalizacja może nie jest taka całkiem idealna. Gra jest bardzo fajna, przemyślana i aż żal nie pokazywać jej dokładnie, a z tych, co zauważyłem nagrań, bardzo dużo tam przeskakuje i niewiele chyba z tego wiadomo. A chciałem pokazać parę ciekawych rzeczy, mam nadzieję. Dobrze. Więc zacznijmy sobie może od tego, co my tu w ogóle mamy do zrobienia. Mamy tak, mamy pieniądze, mamy 106 tysięcy, ale ja niestety tutaj znowu muszę zbierać na duży przesiewacz, więc troszeczkę tutaj jestem jeszcze zablokowany. Jest noc. Co my tu mamy? Gram na konsoli. Chwilę miałem przerwy, ale już sobie przypominam wszystko. Dobrze, startujemy. Paliwo. Jest ok. Silnik oczywiście, światełka. I jedziemy. Muszę sobie poprzypominać parę rzeczy, jak się grało. Dobrze. Silnik odpalony. A, to wyłączyłem. Kopanie koparką działa. Zobaczmy, czy uda nam się tutaj napełnić przesiewacz. A, jest pełny w 100%. Jest trochę bez sensu. Ale żeby on przesiewał, no to koniecznie trzeba włączyć pompę i cały sprzęt. Zaraz sobie to uruchomimy. Mam nadzieję, o, już jest tak, 22, już jest ciemno. Ale dobra, tu włączamy zasilanie. Tak. Zasilanie. Gdzie jest ta pompa tutaj? Dobra. Woda, bo tak jeszcze patrzę, że tu miałem jakiś kłopot z wodą, ale już chyba wszystko jest ogarnięte. Więc jedziemy dalej.
Dobrze. Tu jest woda, jest zasilanie. Jest wszystko podłączone. Możemy uruchamiać nasz mały przesiewacz. To są skrzynki do napełnienia. Znaczy nasze... O, przesiewamy, proszę Państwa. Dobrze, przesiewamy. Dobrze. I kopiemy dalej. Jeszcze sobie zobaczę, czy pamiętam światło, jak się zmieniało. Światła zmieniało się. Hamulec ręczny, przednie światła, ok. O. Jest 22. Będziemy wydobywać całą noc, mam nadzieję. Czy nie będzie jakiejś awarii. O, to się udało. Muszę trochę bardziej tą łyżkę, muszę wybrać miejsce. Dobrze, czyli gdzieś tak w ten sposób. Trochę dalej sięgnąć. Przyspieszyć też te wydobycie. O, 200%. Wiadro jest pełne. Czego jest pełne wiadro? A, to tam gdzieś pewnie te z tyłu te wiaderka. Ach, nieszczęśliwie tutaj to położyłem. Dobra, tu damy. No, ale leżą. Bałagan. Bałagan jest. No trudno. Dalej nie ma czasu. Szkoda paliwa. Kopać. Może uda się jakąś grudkę samorodka wydobyć. Powiem tak, już teraz jak grałem, to już to bardzo mało jest samorodków teraz. Teraz już tylko praca. Praca, praca, trud i znój. Mam 100 tysięcy, no chcę jak najwięcej wydobyć. Zostało 5 dni do jesieni. Nie wiem, czy mi się uda w tym sezonie skompletować cały ten przesiewacz. To, co grałem wtedy jeszcze na komputerze, udało mi się, mam nadzieję, nadgonić w tak zwanym międzyczasie, ponieważ chciałem jakąś taką kontynuację zrobić, a nie sądziłem, żeby ktokolwiek to oglądał jeszcze raz, to wszystko od nowa. Natomiast mam tą samą działkę, ten sam sprzęt mniej więcej, troszeczkę inne rozstawienie, natomiast brakuje mi jeszcze tylko już tych elementów dużego przesiewacza, ale może jest to plus tego taki, że pokażę, jak go kupić, jak go przetransportować. Może być też interesujące. No i najważniejsze, ile uda nam się tutaj złota wydobyć. Mam wrażenie, że gra na konsoli jest łatwiejsza troszeczkę. Nie wiem, z czego to wynika. Może dlatego, że miałem doświadczenie już wcześniej na komputerze, a może jest bardziej przystępna. Więc jeżeli macie możliwość, to kupcie sobie tą grę na konsolę. Jeżeli macie konsolę PlayStation 4.
Może nie wygląda aż tak super idealnie, ładnie jak na PC-cie, bo tam jednak były te odbicia światła fajnie widoczne. Natomiast chodzi bez problemu. Myślę, że bardzo fajna gra. Ja powiem, czekam już bardzo na drugą część tej gry. Wiem, że jest zapowiedziana, jest gdzieś tam w produkcji. Nie ma zbyt dużo informacji o niej. Ja w ogóle jestem fanem serii na Discovery Gorączki Złota. Kupiłem specjalnie dlatego, żeby to obejrzeć Player TV, Player TVN-u. 20 zł miesięcznie. Praktycznie tylko to oglądam tam. Natomiast świetny jest to program. Bardzo relaksujący. Polecam każdemu sobie odcinek zobaczyć i totalnie się zrelaksować. Ciekawe jest to, że oglądanie takiej ciężkiej pracy tak relaksuje, no ale okej, połowa. Połowa wiaderka. Dobrze. A, tutaj sam pod sobą kopię. Nie chcę tutaj zostawić za dużo. Dobra. Tak. Bardziej teraz. Kopiemy dalej. 13. Mam nadzieję, że oglądacie dalej. Napiszcie ewentualnie w komentarzach, czym byście byli zainteresowani, co pokazać. Wydaje mi się, że już dosyć dobrze poznałem tą grę. Okej, to kopać teraz. Przydałaby się większa koparka, powiem szczerze. Znaczy, to jest... Dużo tutaj rzeczy jest. Fajne tu jest w tej grze, że cały czas jest po co kopać. Tak jak trochę jak w tym dokumentalnym serialu, tutaj większość pieniędzy wydajemy na to, żeby wydobywać. Więc praktycznie cały majątek, który gromadzimy, chwilę znika. Ale to jest fajne właśnie w tym. Liczymy cały czas, że jakaś łyżka to będzie jakiś gigantyczny samorodek lub jakieś płukanie to będzie jakiś mega duży zarobek. A tymczasem kopiemy, kopiemy i ledwo nam starcza na paliwo i na rozwój tej naszej kopalni. Ale jest to bardzo fajnie zrobione. Praca koparką jest też bardzo relaksująca, jeżeli lubicie takie rzeczy w grach. Powiem tak, ja odnośnie takich symulatorów to nie grałem chyba w nic. Odrzuciły mnie te wszystkie gry, symulatory farmy. To nie było dla mnie. Natomiast tutaj całkowicie się odnalazłem. To może też dlatego, że na to też oglądam to, gram w to z perspektywy tego, co oglądam, czyli Gorączki Złota. I też jest inaczej. Natomiast tu ten cel, który tutaj osiągamy, czyli to bogactwo, które tutaj na nas czeka, jest naprawdę bardzo <laughs> fajne, motywujące w tej grze.
Tak to wygląda, 70%. Wydaje mi się, że już nie pamiętam, zatrudniłem pracownika, który ma zmieniać te wiaderka. Zobaczymy, czy on tutaj jest. 70%. Na konsoli jest też fajnie, bo są osiągnięcia do zdobycia. No, głównie związane z pracą naszej kopalni oczywiście i podróżowaniu po tym świecie. Czyli na przykład odpowiednia ilość przejechanych kilometrów, ilość magnetytu, która jest tam gdzieś do zdobycia, ilość złota wydobytego w nocy. Wszystko tam gdzieś się gromadzi i jest szansą na osiągnięcia. Dalej, 23, północ. Północ. Dobrze. Odnośnie samego tego urządzenia do przechwytywania, no, myślę, że też przygotuję o nim filmik, bo bardzo fajne urządzenie. I myślę, że wiele osób zainteresuje na pewno jego działanie. Szczególnie tych, które gdzieś tam potrzebują przechwytywać sygnał z różnych urządzeń. Z ciekawostek, które mnie tutaj zainteresowało, jest to, że on przechwytuje z naprawdę różnych urządzeń. Wystarczy, że to jest port HDMI i myślę, że uda się przechwycić wszystko. Trochę miałem zabawy z konfiguracją, takiej bardziej może logicznych rzeczy, co podłączyć najpierw, żeby to działało. Aj, kiepskie te wydobycia. Łyżki się nie udało napełnić pełnej. Gdzie teraz? Przesiewacz pracuje, paliwo się zużywa. A, o. Tu się woda jakaś chyba zbiera, tak, to jest jakaś... Dało teraz z samego dna. Skała macierzysta, bedrock. Tam jest najwięcej złota, tak? Mówię jako fan serialu. Coś tam wiem o tym. Dobrze. 92%. Się okaże, czy wiaderko się zmieni automatycznie. Zobaczymy. Zobaczymy. 90. O, ale się zrobiło ciemno. Północ, proszę Państwa. Wypłaty dla pracowników 1254 dolary. Mam kilku już zatrudnionych. Ziemia 512 metrów, tak? Czy... No i przełączyłem sobie też na uncję, żeby to było logiczne. 31 uncji udało mi się wydobyć w tym dniu, w tak zwanym międzyczasie, poza anteną, gdzie chciałem jak najwierniej oddać stan, który osiągnąłem też przy graniu na pececie.
Dobrze, jest 7. Czy to przeskoczy jeszcze, zabraknie prawdopodobnie. Lampy. Muszę kupić lampy na pewno. Na PC było łatwiej grać w nocy. Tutaj jest totalnie ciemno w nocy. Widać to? Więc tutaj widać ten sens, który jest... O, się wyłączy, to jest naprawdę ciemno. Więc bez lamp tutaj nie da się grać. No ale dobra, kopać można. Natomiast jakieś wydobycie na konsoli jest utrudnione bardzo. Jest to też logiczne. No, jeżeli byśmy wypasowali naprawdę, to to światełko tej jednej koparki w nocy, one by tutaj nic nie dało. Więc to jest fajnie. Tutaj dużo jest takich realistycznych, naprawdę przemyślanych rzeczy zrobionych, które powodują, że zabawa jest jeszcze przyjemniejsza. To bardzo fajnie. Dobrze, zobaczmy dalej. Będziemy kopać całą noc. Chyba tak. Brakuje mi na pewno dużej ilości jeszcze sprzętu, ale to dopiero chyba w drugim sezonie, w sezonie moim w tej grze, ponieważ naprawdę to wszystko jest tak drogie, a mam jakiś opór tam przed wynajmowaniem tego sprzętu. Wolę nazbierać na zakup, niż potem odpalać za każdym razem jakąś dużą kwotę prowizji za sprzedaż. Także tutaj może jest to błąd, trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, czy to jest błąd. Natomiast no zobaczę też, tu są eksperymenty. W internecie też różne są opinie na temat, jak rozwijać kopalnię. Dobrze. Z pół do pierwszej w nocy. Dobrze, że nasz pracownik, znaczy pracownik, nasz awatar nie musi spać, bo to by było dodatkowe jeszcze. Oj, to też bez sensu. Tak kopię trochę może dziwnie, ale chcę sobie zrobić też miejsce. Nie chcę się zablokować tutaj koparką. Też tu trzeba uważać na to, żeby nie zrobić takiego numeru, że... O, tak, może tutaj też. Staram się wybierać tę ziemię wokół tego przesiewacza jak najbardziej. I tak jak mówiłem, no, wydaje mi się, że jak najgłębiej, im głębiej, tym lepsze pokłady złota. Natomiast to może być też mylące, bo to nie jest tak, że tu jest jakaś pewnik. Należałoby te odwierty tutaj zrobić próbne. Jest maszyna odwiertnica. Tutaj jest do kupienia oczywiście. Gram na padzie. Jeszcze sobie kamerkę tutaj muszę zamontować swoją. Nie żebym jakoś szczególnie tutaj chciał pokazywać swoją twarz, bo to może nie jest takie interesujące, ale jakieś interakcje bym tutaj porobił, żebyście też widzieli, że tutaj gram na żywo.
Na przykład gram teraz na padzie z PlayStation 4. Gram na PlayStation 4, więc to też jest interesujące. I wydaje mi się, że jakość tego będzie przede wszystkim dużo, dużo lepsza na tym streamie, czy na filmie. Dobrze. Tutaj największe emocje są oczywiście podczas płukania. To jest tak samo jak w serialu tym dokumentalnym. Na to się czeka, ile wydobędą. Oj, bez sensu trochę zrobiłem. Tu jest trochę do wydobycia. A, symbolicznie. Spróbujmy się troszeczkę przemieścić. Ale jest ryzyko. W ciemności widzicie? Spójrzcie tylko, tu nic nie widać praktycznie. Spróbuję tutaj oświetlić. Tutaj chcę przejechać później jeszcze, więc nie chcę za bardzo kopać w tym miejscu. Dobra, postarajmy się tutaj jeszcze. O, w tym miejscu, tak. Chyba pójdę do przyczepy spać, bo jest kopanie tutaj ryzykowne. O, czy grudka? Mam, grudka. 17 uncji. No, ogrom. Naprawdę duża grudka. To jest jak cegłówka. 17 uncji. Bardzo dużo. A już chciałem się poddać prawie i iść spać. Proszę bardzo. 17 uncji złota. To bardzo dużo. Praktycznie. Dobrze. Praca w nocy się opłaciła. O, tu jeszcze jest. Jest pierwsza w nocy. Dobrze, jeszcze może tutaj jedną i wyłączamy sprzęt, bo szkoda uszkodzić maszynę. Wyłączamy. Światła wyłączone. Ja sobie załączę latarkę, tu wyłączymy. Zobaczcie, no, pracować się nie da. Więc jeżeli bym tutaj chciał tak pracować, to... O, już się robi trochę jest jaśniej teraz. Pierwsza w nocy. Tu wyłączymy sobie to. Tu wyłączamy. Dobrze, tu wyłączone. I nasz generator wyłączony. Tak, wyłączony. Wyłączony. Dobra, idziemy teraz spać i wrócimy rano. Tak, śpimy do świtu i jest poranek. 6 rano. Zaraz lepiej. Dobrze, i zobaczmy, jak tam... O, saving. Saving. Tutaj często to się... Ale to jest chyba...
O. To jest minus tej gry też właśnie, że tak jak mówiłem, optymalizacja tutaj może nie jest najlepsza, ale za to gameplay, grywalność tej gry to jest bajka. Tyle wykopałem. <laughs> Tutaj jest moja druga część do wykopania. Proszę bardzo, dziura już krater jest. Tu mam te złoto, które przesiałem w nocy. Przejdę sobie tam i może... To jest tylko próbny odcinek taki, jak gdyby wykorzystuję nową możliwość, jaką daje ten... O, to sobie jeszcze zrobimy tak. Nową możliwość, jaką daje przechwytywanie. Więc tak, tu mamy odsiewacz. Dobrze. 25%. Dobrze. Szału nie będzie. Woda tu jest. Prąd tu jest. Start. No tak, ale nie ma tu włączonego oczywiście sprzętu. Włączamy. Dobrze. I teraz uruchamiamy jeszcze raz. Start. I zobaczymy, ile nazbieraliśmy. To wiaderko pierwsze. Pierwsze wiaderko. Nie wiem, czy będzie pełne w ogóle. A chyba tak. Chyba jedno wiaderko. To jedno wiaderko urobku. Trochę magnetytu. Szału też nie ma. 100%. Proszę bardzo. Złoto jest tu. Magnetyt wpadł. Tu jest złoto. Teraz do przesiewacza. Przesiewacza, a właściwie separatora, który oddziela już teraz konkretnie złoto. Włącznik tutaj i zobaczmy, ile go mamy, tego złota. Już rośnie, rośnie złoto. To jest jedno wiaderko. Jedno, przypominam, tam jedno znalezisko takie miało 17 uncji, a tutaj może będzie 5. Będzie super. Także to jest naprawdę tutaj trzeba mieć szczęście w tej grze, żeby się dorobić. I też wymaga wiele pracy. 22 uncje. Ile mamy z wiaderka? 5, o, 5,64. Jestem zadowolony. Bardzo dobry wynik. Mamy też troszeczkę magnetytu. Super. Także dzionek zakończony pozytywnie, czy właściwie nocka. Jesteśmy na plusie. Gdzie ta pompa? Pompa, pompa, pompa. Tu jest. Stop. Super. Ja jeszcze rzucę okiem na pracowników. Pokażę wam, jak tutaj to wygląda na konsoli. Czy to się czymś różni? Pracownicy. To są moi pracownicy na dole.
Jest tak, przypisany Romeo. Romeo. Sin to jest na koparce. On powoduje, że hydraulika pracuje szybciej. Tu jest nieprzypisany. Natomiast tutaj mu rośnie doświadczenie. On jest, naprawia części też ten na mobilnym przesiewaczu. Zmniejsza ilość awarii i też automatycznie te wiaderka zmienia. Więc to jest ok. Dobrze, to na razie zostawmy to. Więc tak to wygląda. Tu jest namiocik, nasza miska. Chociaż sentyment mam do przesiewania w tym tradycyjny sposób i tu z dużą przyjemnością co jakiś czas, tak dla relaksu po prostu przychodzę i przesiewam. Już tyle mam tu przesiane tych rzeczy. To jest chyba <laughs> też takie interesujące nawet, że coś tutaj jest takiego też odprężającego w ładowaniu tą łopatą i szuflowaniu. Fajnie to jest zrobione, muszę powiedzieć. Więc tutaj na różne sposoby można pracować. Też to pokażę oczywiście gdzieś tam w którymś odcinku, chociaż od tego zaczynałem w sumie, bo tak się zaczyna w tej grze. Tak się zaczyna. Tu w ogóle osiągnięcie jest też takie, żeby przekopać jak najwięcej działki, a tutaj to jest praktycznie możliwość tylko pracy łopatą. Więc w tej sytuacji i tak to trzeba będzie gdzieś tam zrobić. Nie wiem, czy jakaś możliwość będzie później szybszego tego przesiewania, ale przesiejmy to jeszcze to. Zawsze tak, o, ciap. Ale to wiadomo, to jest tylko tak, żeby pokazać. Też przetestować, jaka będzie jakość, bo tu mi na tym zależy najbardziej, bo chcę doczekać do aż się rozkręci dzień, żeby zobaczyć jakość, którą przechwytuje urządzenie. O, tu mamy to. Gdzie jest ten? Gdzie jest ta pompa? Tu jest pompa. Tu jest ta pompa. Włączamy. Przesiewa. Leci. Leci. Troszkę tu jeszcze możemy pokopać. 5%. Jest godzina 7. Lepiej się oczywiście wiaderkiem tutaj by to robiło. Ja tu miałem taki też plan, że na początku jak grałem na konsoli, napełniałem sobie 5 wiaderek, później przesypywałem. Nie wiem, czy to jest szybsze, bo wiaderka też trwa napełnianie jakiś czas. Dobra, włączymy to na razie.
Dobrze, idziemy zobaczyć wschód. Tu jest moja zapasowa beczka z wodą. Tu już trafiłem na suszę. Tu miałem przesiewacz, grałem na peceta. A oto moje urobisko, nasza odkrywka z surowcem. Jest ok. Wiem, że tu się wydaje, że tutaj dobrze było jechać dalej, ale potem coraz trudniej się wydobywa, a tutaj jest, nie da rady tak tego równo przerobić i potem jest trudny dostęp. Dobrze, mam nadzieję, że jesteście tutaj ze mną. Gramy dalej, szukamy złota. Dzisiaj 5 uncji. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.